Zapraszam do kolejnego materiału. Tym razem opowiem Wam, dlaczego w Wojsku Polskim jest tak źle, a ściśle w wojskach lądowych. Często mówię o tym, że polskie wojska lądowe mają niską gotowość, że jest mało szeregowych i tak dalej. No, ktoś mógłby mi zarzucić, że ujawniam tu jakieś tajemnice i tu zaznaczam, że ja nie mam dostępu do żadnych tajemnic, więc nie mogę ich ujawniać. Natomiast wniosek taki można wysnuć po prostu porównując kilka liczb i te liczby Wam pokażę. Porównam polskie wojska lądowe do niemieckich wojsk lądowych. No i dobra, pierwsza rzecz, dowództwa dywizji. Polska posiada 3 dowództwa dywizji, Niemcy posiadają 2 dowództwa dywizji. Tym dywizjom podlegają zazwyczaj w większości tak zwane brygady ogólnowojskowe. No to są takie brygady, no podstawowy typ jednostek wojskowych. Ja tutaj w tym zestawieniu zaliczyłem do nich też jednostki górskie, bo one w obu przypadkach, no znaczy w Polsce i w Niemczech, są podobnie wyposażone. Brygady ogólnowojskowe to są zazwyczaj brygady pancerne i zmechanizowane, czyli wyposażone w czołgi i w bojowe wozy piechoty, a także zaliczyłem tu brygady zmotoryzowane, czyli na opancerzonych pojazdach kołowych. No i jak widzimy, brygad ogólnowojskowych w Polsce mamy 11, natomiast w Niemczech mamy ich 6. Plus jedna jest brygada międzynarodowa francusko-niemiecka, ja ją tu doliczam, no także 7 brygad mają Niemcy, w tym jedną francusko-niemiecką. Dalej się robi jeszcze ciekawiej, ponieważ bataliony czołgów. W Polsce mamy 11 batalionów czołgów, w Niemczech są 4. Bataliony zmechanizowane. W Polsce mamy 17, w Niemczech ich jest 9. I wreszcie bataliony zmotoryzowane, one są tańsze, generalnie nośnik kołowy jest tańszy w utrzymaniu od gąsienicowego. W Polsce mamy 6 w tej chwili, a w Niemczech mamy 8. Dalej w ten sam sposób porównałem brygady aeromobilne. Są różne rodzaje brygad aeromobilnych, a ja tu to wszystko wrzucam do jednego garnka. W Polsce mamy dwie takie jednostki, 6. Brygadę Powietrzno-Desantową i 25. Brygadę Kawalerii Powietrznej. W Niemczech jest jedna. W Polsce łącznie podlega tym brygadom 5 batalionów piechoty, w Niemczech 2. Dalej przechodzę do takich specjalistycznych pododdziałów, czyli dywizjony artylerii przeciwlotniczej i dywizjony bazy śmigłowców. W Polsce mamy aż 21 dywizjonów artylerii. To jest artyleria polowa, rakietowa i jest jeden dywizjon artylerii przeciwpancernej, który też podlega pułkowi artylerii, więc go też tu zaliczam, no bo czemu by nie. Wynika to z tego przede wszystkim, że u nas artyleria jest i na poziomie brygady, i w brygadach włączona, i na poziomie pułków niezależnych podporządkowanych dywizjom. Takie jest zdwojenie. W Polsce mamy 21 dywizjonów artylerii, w Niemczech są 4. I żeby nikt mi nie zarzucił, te dywizjony artylerii w Niemczech, one wcale nie są słabsze. One podobnie jak u nas mają 24 działa. Różnica jest taka, że tam te dywizjony są mieszane, znaczy u nich to się określało jako bataliony, ale tak naprawdę to jest odpowiednik naszego dywizjonu. Tam jest Tam są dwie baterie haubic 155 mm i jedna bateria MLRS-ów. Dywizjony przeciwlotnicze. W Polsce mamy w wojskach lądowych 22 dywizjony przeciwlotnicze. Wynika to z tego, że mamy i dywizjony na poziomie brygady, i dywizjony niezależne na poziomie pułków w dywizjach. W Niemczech obrony przeciwlotniczej w wojskach lądowych nie ma w ogóle. Dalej mamy dywizjony bazy śmigłowców. U nas mamy dwa dywizjony i dwie bazy, czyli cztery. W Niemczech są trzy dywizjony śmigłowców. Dwa dywizjony śmigłowców na NH-90 i jeden na bojowych Tigrach. I wreszcie najważniejsza rzecz w całym zestawieniu. Ilu żołnierzy ma? No tutaj widzimy, że powinniśmy się cieszyć, ponieważ wojska lądowe polskie są tak liczne, tak no w samej artylerii, no Niemcy mają 4 dywizjony, my 21, no to jest ponad pięciokrotnie więcej. Jak wygląda porównanie liczby żołnierzy? W Polsce wojska lądowe, w tej chwili nie ma oficjalnej informacji na stronie, ale to jest mniej więcej tyle, ja się tu mogę trochę pomylić, ale nie o rząd wielkości. Jest 43 tysiące żołnierzy w wojskach lądowych. W Niemczech jest 61 tysięcy żołnierzy w wojskach lądowych. Czyli tak naprawdę o połowę więcej prawie. No jaki z tego wniosek? Skoro w Niemczech, i tam też dowódcy wojskowi potrafią narzekać, że ich jednostki nie są w pełni ukompletowane, i przy tak dużo mniejszej ilości jednostek i ich elementów i mimo wszystko jest dużo więcej żołnierzy, no to sami sobie odpowiedzcie, jak to wojsko w Polsce musi wyglądać. Na razie YouTube.